Slipping and sliding, sliding away.
Dzisiaj wodowana moneta jest czwartą monetą w serii Polskie Okręty.
Dziś niszczyciel Piorun służbę swoją rozpoczyna w innej formie. Podkreślić również trzeba, że wodowanie monety odbywa się w mieście z tradycjami morskimi, w Gdyni. Tu znajduje się macierzysty port współczesnego okrętu.
Każdorazowe wzięcie jej do dłoni będzie pewnie inspirować do tego, aby choć na moment zastanowić się, dlaczego taki wizerunek, z czym powinienem go kojarzyć. Zapewniam panią dyrektor, że ta moneta znalazła już port macierzysty w mieście Gdyni.
Nadaję Ci imię Piorun.
Slipping and sliding, slipping and sliding, sliding away. What once was a home is now just another space. I gave you all I had to give, and you took it without grace. And now you don't look back.